Przed końcem dwa tysiące trzynastego roku Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad udostępniła do ruchu dwadzieścia jeden kilometrów autostrady A cztery na odcinku Radymno-Korczowa. Ostatni odcinek tej drogi o długości cztery i pół kilometra przed granicą z Ukrainą został wykonany z betonu. Teraz autostrady o nawierzchniach betonowych łączą Polskę nie tylko z Zachodem, ale także ze wschodem Europy. Odcinek autostrady A cztery o długości dwudziestu jeden kilometrów od węzła Przemyśl do granicy państwa w Korczowej został wybudowany przez firmę AWAX. Wartość kontraktu to osiemset osiemnaście milionów złotych. Kontrakt zrealizowano w systemie Projektuj i Buduj. Inwestycje współfinansowano ze środków Unii Europejskiej w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Za realizację betonowej autostrady odpowiadał podwykonawca firmy AWAX, firma Highlit plus Werner. Rolę inżyniera kontraktu przy tej inwestycji powierzono firmom U R S oraz Promost Consulting.
Konstrukcja tutaj wygląda w ten sposób, że jest podbudowa z chudego betonu B dziewięć, dwadzieścia centymetrów, potem jest warstwa taka przeciwpoślizgowa, poślizgowa z geosyntetyku i na tym już jest beton nawierzchniowy B czterdzieści, dwadzieścia sześć centymetrów. Roboty zaczęły się w dwa tysiące dwunastym roku, wtedy wykonano trzy odcinki o łącznej długości około dwóch kilometrów i w dwa tysiące trzynastym roku, gdzie wykonano pozostałe odcinki o łącznej długości około dwa i pół kilometra.
Każdą jezdnię betonową tworzą trzy pasy po trzy i siedem dziesiątych metra szerokości każdy i pas awaryjny o szerokości trzy i pół metra. Nawierzchnia była układana po siedmiu dniach od wykonania podbudowy. Całość robót betonowych, zarówno w zakresie podbudowy, jak i betonu nawierzchniowego, była obsługiwana z mobilnego węzła firmy Highlit plus Werner, który znajdował się w sąsiedztwie autostrady A cztery. Beton był dowożony na miejsce wbudowania samochodami samowyładowczymi. Czas nacinania nawierzchni był ściśle uzależniony od temperatury zewnętrznej. W dwa tysiące dwunastym roku, gdy układanie nawierzchni odbywało się w okresie letnim, pierwsze cięcia były robione już po trzech czterech godzinach. Gdy w dwa tysiące trzynastym roku beton był układany późną jesienią, pierwsze cięcie wykonywano nawet po dwudziestu czterech godzinach od ułożenia nawierzchni. Drugie nacinanie wykonywano po trzech tygodniach. Szczeliny poprzeczne wykonawca wypełnił profilami dylatacyjnymi. Szczeliny podłużne były wypełniane masą zalewową. Profesor Jan Deja, dyrektor Biura Stowarzyszenia Producentów Cementu, był pod wrażeniem betonowej A cztery.
Cieszę się, że, że to jest już na, na tym etapie, że możemy się nawet przed Europą pochwalić tym, że że coś, zrobi, coś zrobiliśmy. Cieszy również to, że w takich miejscach, gdzie absolutnie uzasadnione jest to, choćby planowanym obciąże-, obciążeniem ruchu, stosowany jest beton. Tutaj właśnie te ostatnie prawie pięć kilometrów przed granicą w Korczowej jest beton. Beton tak na pierwszy rzut oka dobrze, dobrze wyglądający. Z informacji, którą tutaj uzyskujemy, mamy potwierdzenie, że jakość, jakość tej nawierzchni, jakość pobieranych próbek też jest absolutnie na wymaganym poziomie. Więc, więc to dobrze. Jeżeli dzisiaj możemy powiedzieć, że, że w Polsce mamy prawie siedemset kilometrów nawierzchni autostrad i dróg ekspresowych, na których pojawił się beton, to chyba dobrze, że, że, że udało się przez te kilkanaście lat, kiedy realizowany jest program budowy dróg szybkiego ruchu, udało się złamać tą monokulturę bitumiczną. Jest, tak jak wielokrotnie mówię, jest miejsce i dla asfaltu, i miejsce dla, dla betonu. To za każdym razem powinna być kwestia świadomej decyzji popartej ekonomicznymi wyliczeniami.
O wyborze betonu jako rodzaju nawierzchni w tym miejscu zdecydował oddział rzeszowski Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Było to spowodowane tym, że strona ukraińska nie zrealizowała po swojej stronie nie tylko autostrady, ale nawet infrastruktury przejścia granicznego. Dlatego ostatni odcinek autostrady A cztery musi być przygotowany na kolejki tirów stojące do granicy.
Jest takie miejsce jak to, w którym jesteśmy, czyli, czyli odcinek bezpośrednio przed, przed przejściem granicznym, gdzie liczymy się i musimy się liczyć z dużym, dużym obciążeniem ruchu samochodów ciężkich, tirów i tak dalej. To jest praktycznie jedyne, to jest jedyne rozwiązanie. Tu wystarczy przyjść latem i zapytać czekających na odprawy, zapytać kierowców, co myślą o asfalcie, porównując go do, do betonu. Proponuję taką, taką wizytę przy temperaturach na poziomie trzydziestu kilku, trzydziestu pięciu stopni. Wtedy żadne naukowe argumenty nie będą, nie będą potrzebne. Ci kierowcy, naprawdę ludzie doświadczeni, jeżdżący w różnych miejscach, oni będą mieli najlepsze argumenty. Oni powiedzą nigdy asfalt, bo po prostu wiadomo, że w takich warunkach nie ma możliwości, żebyśmy nie uszkodzili takich nawierzchni, kolejny i tak dalej, i tak dalej. Tylko beton w takim, w takim miejscu. Tak.
Dzięki oddaniu do ruchu odcinka A cztery od węzła Przemyśl do Korczowej kierowcy mają możliwość przejazdu autostradą o długości prawie pięćdziesięciu kilometrów, która wiedzie nieprzerwanie od Jarosławia do granicy z Ukrainą.